Szanowni Państwo, dzień dobry. Jak wiadomo, pojutrze mamy wybory parlamentarne i wielu z Państwa nadal nie wie, na kogo głosować. Pytają mnie jako osoby wszechwiedzącej na każdy temat: trenerze, na kogo mamy zagłosować? I ja, aby rozwiązać ten dylemat, po prostu postanowiłem założyć własną partię. Wczoraj właśnie dostałem informację, że udało nam się zarejestrować partię. Zebraliśmy 100 tysięcy podpisów. Podpisy oczywiście były zbierane na siłowniach, co nie było łatwe, ponieważ wielu wielkich chłopów po prostu nie potrafi pisać bądź nie chce składać podpisów z racji tego, że po prostu nigdy nic nie podpisują, bo wszystko robią na lewo. Przejdźmy teraz do naszego programu wyborczego, co jako Liga Wielkich Chłopów oferujemy naszym wyborcom. Przede wszystkim chcemy przebudować program 500+. Będą to teraz bony na jedzenie i na suplementy dla najchudszych i najsłabszych. Po drugie, stawiamy przede wszystkim na bezpieczne państwo, dlatego ochroniarze w klubach będą zarabiali teraz minimum 500 zł na bramkach oraz trenerzy personalni będą zwolnieni całkowicie z podatku, co przyczyni się do budowy sprawnego i silnego społeczeństwa w kraju. Po trzecie, zadbamy o rolnictwo. Dofinansowywana będzie hodowla bydła, trzody chlewnej oraz będą dopłaty do białka serwatkowego oraz każdy bar wegański w Polsce będzie musiał posiadać potrawy mięsne. Wprowadzimy program Anaboliczna Polska, który polegać będzie na tym, że każda suszarnia w piwnicy zostanie przerobiona na piwniczą siłownię. Ponadto, aby zmniejszyć katabolizm, wprowadzimy zakaz picia alkoholu oraz wprowadzimy legalną sprzedaż sterydów. Piramidę żywienia zaś obrócimy do góry nogami, tak żeby miała kształt litery V jak sylwetka wielkiego chłopa. Zadbamy także o zdrowie psychiczne i zmniejszymy lęk naszych obywateli. Nikt nie będzie już chudy i strachliwy, każdy będzie duży, pewny siebie i z powodzeniem będzie szedł przez kolejne ścieżki w swojej karierze. Pozwoli to także na zapewnienie równości obywatelskiej. Zadbamy także o właściwą komunikację. Zakażemy jazdy rowerami po drogach, aby nie opóźniać dla wielkiego chłopa dojazdu na siłownię oraz zakażemy samochodów elektrycznych, bo po pierwsze wstyd nim jeździć, a po drugie samochody elektryczne mają problem, aby uciągnąć wielkiego chłopa w przeciwieństwie do na przykład diesla. No i na koniec oczywiście nie zapominamy o kobietach i nie będę się tutaj rozwodził o temacie aborcji, bo każda kobieta wie, że wielki chłop po tylu cyklach sterydowych raczej jest bezpłodny i tematem aborcji nie zawraca sobie głowy. Co przygotowaliśmy dla kobiet? Będzie to przede wszystkim program Gary Plus. Będzie to cykl szkoleń i nauczek dla kobiet, obowiązkowy oczywiście, aby nauczyły się Co gotować dla wielkiego chłopa, jakie zakupy robić. Pozwoli to na to, że zupa już nigdy nie będzie zasłona, a związek będzie szczęśliwy. Ogólnie im więcej wielkich chłopów, tym więcej szczęśliwych kobiet, bo wiadomo, że dla kobiety nie ma nic lepszego niż widok wielkiego chłopa z samego rana. Jest to moim zdaniem bardzo dobra propozycja dla kobiet. Wyobraźcie sobie taki świat, że każdy chłop jest ogromny. Przecież każdy facet chciałby, żeby każda dziewczyna dobrze wyglądała wokół niego. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że bardzo klarownie przedstawiłem Wam swój program wyborczy, program Ligi Wielkich Chłopów. Mam nadzieję, że teraz przy urnie wyborczej nie będziecie mieli dylematu, że w końcu rozwiałem Wasze wątpliwości i że będziecie wiedzieli, na kogo głosować. Pozdrawiam serdecznie, Wasz trener personalny Paweł, specjalista z zakresu dietetyki, treningu siłowego, użytku sterydów i polityki. Pozdro.